Wesołych świąt wam życzę, spokojnych, cichych dni. Niech się zmieni wasze życie, niech się spełnią proste sny. Wesołych świąt wam życzę, niech was ochrania Bóg. Niech nadejdzie zwykłe życie, lecz bez trwóg.
Nasz Pan Jezus narodził się wśród ludności wiejskiej, takiej jak my, wśród pasterzy. I pierwszymi, którzy przyszli oddać Mu pokłon i otoczyć opieką i Matce Bożej się ukłonić, byli pasterze, rolnicy, ludność wiejska. I my się kłaniamy nowonarodzonemu Panu Jezusowi. Prosimy o opiekę dla nas, dla naszych rodzin, aby nam błogosławił w tym trudzie hodowli, w trudzie zdobywania chleba dla siebie, swoich rodzin, aby błogosławił firmie Wipasz, całemu zarządowi i pracownikom, zarządowi w podejmowaniu strategicznych decyzji, jak nazywa Jan Paweł II w Laborem Exercens, obdarzał nas zdrowiem i połamiemy się opłatkiem. I życzę, by ten nowonarodzony Pan Jezus obdarzał nas swoją mocą, abyśmy dalej czynili to, co Bóg nakazał, czynić sobie ziemię poddaną, zdobywali chleb dla siebie, swoich rodzin. I teraz tak mi poproszono, jest czas jakby wielu ludzi chorych, więc tak opłatkiem będziemy się łamać w kręgu rodzinnym, wśród bliskich. Szczęść Boże.
Dziękuję serdecznie za głos. Szanowni Państwo, ja tutaj mam przyjemność w imieniu prezesa Wiśniewskiego, naszego prezesa i założyciela firmy Wipasz, złożyć Państwu życzenia. Od razu powiem, on bardzo chciał być tu osobiście. On tu od dłuższego czasu już to planował to nasze spotkanie. Chciał spotkać wszystkich naszych nowych pracowników. Chciał ich osobiście przywitać, z każdym spotkać się, porozmawiać. To bardzo długo na to czekał, to była ta okazja. Niestety choroba nie pozwoliła mu i pozwolę sobie przeczytać list od prezesa do wszystkich tutaj zebranych. Czcigodni bracia oblaci, panie wójcie, Szanowni goście, kochane dzieci, chciałem z wami spędzić tę dzisiejszą Wigilię Świąt Bożego Narodzenia, ale COVID mi to uniemożliwił. Dlatego moje życzenia składam wam listownie. Najpierw zwracam się do najmłodszych. Miejcie marzenia i bądźcie uparci w ich realizacji. Zawierzcie je Matce Bożej Kodeńskiej. Tak jak wy, ja też pochodzę z małej polskiej wsi, a w niej do czasu mojej szóstej klasy szkoły podstawowej nie było prądu i lekcje musiałem odrabiać przy lampie naftowej. Po szkole podstawowej, przed wyjazdem do szkoły średniej, poszedłem do kościoła i zawierzyłem swoje dalsze losy Matce Bożej. Moi rodzice byli już osobami starszymi i mogłem liczyć tylko na siebie oraz opatrzność Matki Bożej. Muszę wam, kochani, powiedzieć, że nigdy na tej opiece się nie zawiodłem. Jestem człowiekiem spełnionym, bo nie tylko pracowałem dla siebie i swoich bliskich, ale również mogłem budować miejsca pracy i przyszłość dla innych. Moim celem zawsze było i jest zdrowie ludzi i produkcja żywności dla ludzi i zwierząt z poszanowaniem i troską o zdrowie. Pamiętajcie, szanujcie zdrowie, bo lepiej zawsze zapobiegać niż je leczyć. Życzę wam, drogie dzieci, spełnienia marzeń, żeby wasi dziadkowie i rodzice byli z was zawsze dumni. Teraz dorośli, życzę nam wszystkim spokoju na świecie, zdrowia, zadowolenia i satysfakcji z pracy. A Matka Boska Kodeńska niech obejmuje nas wszystkich swoją opieką. Przy tej okazji chcę również bardzo serdecznie podziękować panu wójtowi, bo bez jego zdrowego rozsądku nic byśmy nie stworzyli. Dobry gospodarz to nie ten, który dba tylko o siebie i swój święty spokój, ale taki, który myśli, jak zapewnić pracę, bezpieczeństwo i rozwój gminie i jej mieszkańcom. Za to dziękujemy. Wieś jest piękna, ale musi też zapewniać jej młodym przyszłość, tak by chcieli tu zostawać, wychowywać tu swoje dzieci, a dziadkowie mieli z wnukami codzienny kontakt i bliskość. Żeby tak się działo, muszą powstawać nowe i nowoczesne inwestycje z poszanowaniem ludzi i środowiska. Wipasz tworzy takie miejsca pracy, bazując na swojej wiedzy, doświadczeniu, a przede wszystkim badaniach naukowych, które prowadzi. Jeszcze raz życzę wszystkim łaski Bożej, zdrowych, spokojnych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia, a na progu nowego roku wszelkiej pomyślności w nowym 2024. Józef Wiśniewski. Dziękuję serdecznie.
Dzień dobry, ja bym wam również chciał w imieniu zarządu, w imieniu firmy, w imieniu swoim złożyć przede wszystkim zdrowych, spokojnych świąt, dlatego że zdrowie jest najważniejsze dla nas wszystkich. Życzę wam też, żebyście byli ludźmi otwartymi, żebyście ze sobą rozmawiali, żebyście ze sobą współpracowali i prywatnie, i zawodowo. I cieszę się, że jest was tak dużo i będzie nas jeszcze więcej na kolejnej Wigilii już za rok. I to się stanie taką naszą tradycją, żebyśmy się spotykali, żebyśmy tutaj zapominali o troskach dnia codziennego, o pracy, tylko skupiali się na sobie, na rozmowie ze sobą i na byciu ze sobą. Także jeszcze raz życzę wam i waszym rodzinom zdrowych, spokojnych świąt. Dziękuję.
Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat.
Czcigodni księża, panowie prezesi, wszyscy pracownicy firmy Wipasz, panie starosto, koledzy wójtowie, ja tu z tego miejsca chciałem poinformować was, że całą uroczystość i całym gospodarzem tej imprezy nie jest wójt, tylko jest firma Wipasz. To firma Wipasz wam to wszystko zapewnia. Natomiast miejscem, co może być innego, jak nie w Kodniu, jak nie miejscem u misjonarzy oblatów. Tylko i wyłącznie przy Matce Boskiej Kodeńskiej taka uroczystość ma sens. A przekrój gości, jakich tutaj, szanowni państwo, mamy, to myślę, że to jest jedyna wigilia tutaj w naszym powiecie przy tak znakomitych gościach. Drodzy Państwo, w imieniu własnym, pracowników Urzędu Gminy, radnych, sołtysów, bardzo chcę podziękować panu prezesowi Wiśniewskiemu i całemu zarządowi za to zaproszenie wszystkich nas na tą dzisiejszą uroczystość. Dziękuję też za zorganizowanie tej Wigilii w Kodniu, bo to jest Wigilia dla pracowników Wipaszu, ale część tych pracowników to są mieszkańcy naszej gminy i sąsiednich gmin. Także dziękuję bardzo, że wyszliście z tym do nas, a nie pracownicy musieli jechać do was. Szanowni Państwo, też tutaj chcę podziękować za wszelkie wsparcie, jaka firma Wipasz udzieliła gminie Kodeń. Różnie było, ale myślę, że wszystko jest na dobrej drodze, prawda się obroni. A tym pracownikom z gminy Kodeń i ościennych gmin chcę pogratulować odwagi, drodzy Państwo, bo nie było łatwo i nie jest łatwo, jeszcze jest atmosfera niezdrowa, ale która już się oczyszcza. Przeciwnicy tych inwestycji nie mają już żadnych argumentów na dzień dzisiejszy, a życie pokaże. Ja mówiłem, rozmawialiśmy wielokrotnie, że prawda się obroni. Drodzy Państwo, w imieniu własnym, jak i pracowników Urzędu Gminy i całej gminy, wszystkim Państwu życzę dużo, dużo zdrowia, uśmiechu i sukcesów, zarówno w pracy zawodowej, jak i w życiu osobistym. A firmie Wipasz chcę tutaj podziękować i pożyczyć jak najmniej problemów, panowie, z waszymi inwestycjami i żebyście rozwijali ten polski kapitał, bo wszyscy państwo wiecie, że firma Wipasz to jest polski kapitał, zdrowa żywność. Drodzy Państwo, cóż, życzę też szczęśliwego nowego roku, aby ten rok 24 był dużo lepszy, bo dla nas urzędników to była męka rok 23. Dlatego życzę tutaj sobie, urzędnikom i wszystkim Państwu, aby ten rok 24 był jak najlepszy i żebyście Państwo nie wstydzili się, że pracujecie w firmie Wipasz. Dziękuję. A i dziękuję jeszcze za wsparcie kolegom wójtom. Jest pan Panasiuk z Białej Podlaskiej, u którego są takie inwestycje. Jest kolega z Drelowa, u którego są jakieś takie inwestycje. Ludzie mają się dobrze, pracują, mają pełen socjal. Dlatego wszystkiego dobrego na 24 rok, żeby tam wszystkim było dużo, dużo lepiej. Dziękuję.
W imieniu misjonarzy oblatów, gdzie znajdujemy się w tym, myślę, wydaje się, że dość ładnym i pięknym miejscu. Chciałem też podziękować za to zaufanie, że wybraliście to miejsce. Tak jak na początku listu pana prezesa słyszeliśmy, że przy Matce Bożej jest bezpiecznie i wiele rzeczy może się obronić, na pewno broni się prawda. I z taką ufnością myślę, że wielu z nas tu przybyło i z taką ufnością patrzy w przyszłość, że od niej uczymy się cierpliwości, wytrwałości, zaufania i wiary. Niech ta droga, która się w jakimś sensie rozpoczyna tą Wigilią w takim wymiarze dla gminy Kodeń i dla całego naszego regionu, pomoże nie tylko nam wzrastać materialnie, bo to nie ma wątpliwości, że w tym kierunku idziemy i bardzo dobrze, żeby każdemu żyło się lepiej, ale też niech pomoże nam wzrastać duchowo, abyśmy wracając do korzeni, bo Wigilia to jest pewien korzeń. Gdyby Chrystus się nie narodził, nie byłoby tych świąt, nie byłoby tego spotkania, nie byłoby tej drogi, którą poruszamy się, drogi do jednego celu, do nieba. To jest właściwa droga i ważne, byśmy wszystko, co czynimy na tej drodze, było podporządkowane jednemu celowi. A zatem w tym miejscu wszystkim chciałem w imieniu misjonarzy oblatów jeszcze raz życzyć radości. Święty Jan Paweł II, o czym mówił ostatnio arcybiskup Mokrzycki, metropolita lwowski, kiedy składał życzenia zawsze w okresie Świąt Bożego Narodzenia, zawsze mówił: życzę wam radości, tej radości, którą przyniósł na ziemię Jezus Chrystus, bo On jest całą radością. Zatem tak jak łączymy się z naszym świętym, wielkim, największym z Polaków, Janem Pawłem II, życzę wam tej radości i we wnętrzu serca, i w waszych rodzinach, i w tych obowiązkach, które będziecie wypełniali. A Boża Dziecina niech błogosławi w zdrowiu, w szczęściu cały ten za kilka dni rozpoczynający się nowy rok. Wszystkim szczęść Boże.
Dzień dobry Państwu, czcigodni kapłani, panowie prezesi, koledzy samorządowcy. Szanowni Państwo, na wstępie bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. Bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj być z Państwem na tym wspaniałym wydarzeniu. Kochani, miesiąc grudzień to jest taki miesiąc, kiedy możemy podsumować mijający rok, ten 2023. Dla nas nie był to rok łatwy, dla mnie i szczególnie dla Jurka Trocia. Jest Jurek z nami, bardzo się cieszę. I pozwólcie Państwo, że tak na chwilę zatrzymam się i skieruję kilka słów w stronę wójta Kodnia. Przede wszystkim to, Jurku, chciałem Ci podziękować i pogratulować postawy, bo tyle pomyj, proszę Państwa, ile wylano zarówno na mnie, jak i na wójta Kodnia w tym roku 2023, to w swojej karierze samorządowej nie przypominam sobie takich wydarzeń, ale oczywiście działaliśmy zgodnie z przepisami prawa, nie daliśmy się, że tak powiem, zakrzyczeć i zastraszyć i dzisiaj firma Wipasz zafunkcjonowała już na terenie gminy Kodeń. I bardzo dobrze, proszę Państwa. Powstają nowe miejsca pracy. Z tego co wiem, kilkanaście osób już z gminy Kodeń pracuje. Nie musicie Państwo wyjeżdżać za chlebem, przepraszam za określenie, poza granicę. Możecie pracować na miejscu, realizować swoje marzenia i swoje plany. Proszę Państwa, nie mogliśmy patrzeć na to, jak wylewa się pomyje na polską firmę. Firma z polskim kapitałem, zatrudniająca kilka tysięcy pracowników we wszystkich swoich oddziałach. Przecież ta firma płaci podatki tutaj, tak? Częściowo my jako samorząd powiatowy również korzystamy z tych podatków. Proszę Państwa, jeszcze raz, Jerzy, gratuluję Ci postawy, odwagi i tak jak powiedziałeś podczas swojego wystąpienia, prawda się sama obroni. Ja dzisiaj z tego miejsca chciałem przede wszystkim wszystkim Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia na te zbliżające się święta. Życzę Państwu przede wszystkim dużo spokoju, zdrowia, abyście wszyscy mogli te święta spędzić w gronie najbliższych. Przekazuję najserdeczniejsze Życzenia również zarządowi firmy Wipasz. Proszę o przekazanie pozdrowień panu prezesowi Wiśniewskiemu. Życzymy wielu jeszcze sukcesów. Proszę Państwa, jeszcze jedna ważna kwestia. Pan prezes Wiśniewski praktycznie jest człowiekiem spełnionym. Osiągnął w życiu już bardzo dużo. I dzisiaj możemy sobie odpowiedzieć i powiedzieć jasno, że to, co dzisiaj robi, on nie robi już tego dla siebie. Bo tak jak powiedziałem, jest człowiekiem spełnionym. Dzisiaj ten kapitał, który firma zbudowała, spokojnie do końca życia nie musiałby już w ogóle pracować i nie musiałby nic robić. Tylko zwróćmy uwagę, że to wszystko, co robi, to robi właśnie dla ludzi. Dzisiaj pracownicy zatrudnieni, ja osobiście mam kontakt, spotykam się, rozmawiam z ludźmi. W samych superlatywach wypowiadają się na temat działalności firmy. Pensje otrzymują co miesiąc na czas, pełen socjal. Także tylko życzyć dalszych sukcesów. Przekazuję Państwu najserdeczniejsze pozdrowienia i życzenia wszystkiego, wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.